Spójrzcie, on tu już e, próbował to zrobić, ale nie do końca dobrze to zrobił. E, ja spróbuję to, e, że tak powiem, uratować. Dzień dobry. Dzisiaj <laughs> technicznie. Kolega poprosił mnie o pomoc, e, ma problem z miękką podłogą i tam z paroma innymi rzeczami, więc pokażę Wam, jak e, to zrobię. To będzie dość szybka taka naprawa, tym bardziej, znaczy, no zobaczymy, bo on coś tam już próbował robić, ale to nie wyszło, <laughs> więc ja spróbuję sprawdzić, co tam, co tam się narobiło i wtedy, e, no tak, żeby było dobrze, żeby była twarda ta podłoga. Dobra, to chodźcie ze mną do przyczepy. Spójrzcie, on tu już e, próbował to zrobić, ale nie do końca dobrze to zrobił. E, ja spróbuję to, e, że tak powiem, uratować. Tu w tym miejscu jeszcze jak się chodzi, to jeszcze jest w miarę. Tu jest ona taka e, miękka. No to naj, naj, najbardziej miękka to jest tutaj. Więc e, zrobię wszędzie tutaj, ponawiercam, wpuszczę klej i powinno być dobrze. E, tak, e, tak, tak mi się wydaje, że nie będzie jakoś tu. Widzicie, tutaj też jest trochę. Ja bym to otworzył mocniej, no ale dobra, będę to próbował robić. Znaczy nie próbował, tylko to zrobię. Poprosił mnie jeszcze tutaj, ja nie wiem, czy widzicie, jest dość ciepło. E, z tymi zawiasami tu one się pozarywały ze starości, żeby to e, wymienić te zawiasy, więc te zawiasy wymienię. I jeśli mi starczy czasu, jeszcze z przodu w bakiście też ten zawias jest uszkodzony, ale nie wiem, czy będę miał tyle czasu. E, te dwie rzeczy zrobię na pewno, a tam, no nie wiem, no to, to tam, tamtą rzecz mogę, ewentualnie pomogę mu w późniejszym czasie, bo nie mam teraz zbyt dużo czasu. Dobra, zabieram się za robotę, nie ma co ściemniać. Dobra, najpierw zanim tą podłogę będę robił, to zdejmę te blaty, ponieważ nie ciężko mi będzie później tutaj wejść, a to sobie niech do jutra schnie, a ja pojadę do sklepu, dokupię te zawiasy, e, więc e, wykorzystam ten czas. Dobra, najpierw zabieram się za wykręcenie tych blatów. No dobrze, teraz zacznę robić tą najważniejszą rzecz.
Eee, nie zabrałem ołówka w garażu i muszę się posilić w ten sposób, żeby to zaznaczyć. Widać, widać. Okej. Wiecie co, może zwiększę. Ach, dam co osiem. Trochę mam tu zadanie utrudnione, bo podłoga się caluśka klei, słuchajcie. Od kleju, od tego linoleum. Więc takie niemiłe uczucie. Ale wszystko klejące. Kurczę, czy to dobrze widać? E, widać, nie jest tak źle. No, znalazłem i ołówek. Rychło w czas. Jak już mam zrobione, no ale jeszcze nie do końca, bo... O, tak sobie tu powiedzmy. No dobra, okej. Pozaznaczane. Mogę... Oj! Trafiłem w to.
I można wiercić. Ha, wiecie co? Podłoga jest bardzo, bardzo cienka. Zobaczcie, i tu jest, tu jest styropian na tej podłodze. To też nie jest najlepsze rozwiązanie, bo styropian, ten stary styropian, on po jakimś czasie się e, rozpada. Te kulki zaczynają być e, luźne, więc to nie jest najlepsze. Zaznaczę sobie, ile potrzebuję. Jest zaznaczone. Wiecie co, już widzę, że tą podłogę należałoby po prostu całą rozebrać. Ta naprawa, która tu została wykonana, jest źle wykonana. No i przez to jest to takie... Nie podoba mi, nie podoba mi się to absolutnie. Gdzie ten styropian, który tu jest, on, on źle wypełnia to całe pole. W związku z tym to nie jest zbyt dobrze, bo ten sandwich, no, się nie trzyma wtedy. Klej po prostu mi tak ucieka, że ja nie wiem, czy ta butelka wystarczy. Zobaczymy, on troszeczkę pęcznieje, więc mam nadzieję, że on wypełni te luki. No nie jestem z tego tak zadowolony stuprocentowo, bo to jest to, jeśli ktoś próbuje to, ok, ja wiem, że są chęci, żeby to zrobić samemu, zaoszczędzić tam parę groszy, no ale no przynajmniej trzeba <laughs> sprawdzić, jak to zrobić, żeby nie robić tak, czegoś takiego jak tu. I zobaczcie, tu gdzie podłoga nie była otwarta, ten klej yy, nie ucieka gdzieś tam specjalnie. Ale tam, gdzie była otwarta, to studnia.
Nawet nie będę jej tutaj przygniatał, bo <laughs> ona jest tak tyle luzu tam, więc niech to sobie tam rośnie. Zresztą to i tak jest niewiele, to i tak niewiele pęcznieje, ale niemniej jednak on troszeczkę rośnie. Jak zapewne widzicie, kołki dotykają i spodniej części sklejki i górnej. Dodatkowo teoretycznie skleją się z, z tym styropianem, aczkolwiek trochę powątpiewam. Widzicie, cięcie też po prostu zostało tak wycięte, jak pasowało. Cięcie zawsze musi być na listwie, ponieważ to później pracuje tutaj i, i to nie jest zbyt dobra rzecz. Bo to wszystko wpływa na to, że ta sztywność podłogi jest słaba. No trochę tak, chociaż tego kleju tu wpuszczę. Będę miał trochę więcej roboty z oczyszczeniem, ale może chociaż ciut to usztywni. Ten klej ładnie tu wpływa. Soudal Pro czterdzieści pięć P. Tym klejem to robię. Na pewno będziecie ciekawi. U mnie dwa lata temu zrobiłem to, jak pamiętacie. E, nie dokładnie tym klejem, ale e, on się inaczej nazywał, ale na tej samej zasadzie działa ten klej. Jestem bardzo zadowolony z tego. Dobrze, on trochę rośnie, ale nie na tyle mocno, aby mi wybrzuszył tę podłogę. E, tym bardziej, że ona jest taka luźna w środku i to ma gdzie się rozprężać, więc to niech sobie wysycha. Tu jeszcze na to łączenie troszeczkę dolewam. Słuchajcie, to cały czas gdzieś tam wpływa jeszcze. Więc wyobraźcie sobie, jakie tam muszą być luki. Ja najchętniej bym to otworzył, ale no kolega nie chciał, żebym to otwierał, bo on tam jedzie sobie gdzieś za chwilę i się bał, że jeżeli to otworzymy, to przyczepa stanie na trochę dłużej.
No i w sumie jego obawy są uzasadnione, bo tak pewnie by to było. Trzeba było otworzyć tutaj całość. I tak jak to powinno się robić, na listwach, zawsze to cięcie na listwach, żeby można było to złapać, żeby to było sztywne. To jest bardzo ważne, bo później no, nie ma tej sztywności i, i to jest takie, wiecie, że to teraz sobie spokojnie będzie schło. Oj, jeszcze kamerę usmarował w kleju. A ja teraz mam czas na zorganizowanie tych zawiasów, bo one są pogięte strasznie. E, więc spokojnie mogę jechać sobie do sklepu, to kupić. E, oczyszczę to wszystko jutro rano, założę nowe zawiasy, więc e, na dzisiaj akurat to będzie tyle. Przyczepy. Dobra, jadę do sklepu. Kolejny poranek. Sprawdzę teraz, jak wyszła ta podłoga. E, wzrokowo. Wygląda to dobrze, spójrzcie. Wygląda całkiem, całkiem. Dobra, wiecie co? Wejdę na to i zobaczę, czy po prostu podłoga pływa jeszcze. Ależ. Jest pięknie sztywna podłoga. Zero uginania. Bardzo fajnie. Klei się tylko wszystko. No ale, ale fajnie. Dobra. Świetnie. Podoba mi się to. Och, ale się przykleją. Ja pierniczę, wiecie? Nie no, sztywniutka jest elegancko. Tylko ja się przyklejam. Dobra, szpacheleczkę teraz wezmę, zbiorę nadmiar tego kleju i to będzie tyle. E, tu już kolega sobie sam będzie uzupełniał tą podłogę z tego linoleum. A ja jeszcze muszę zam- zamontować e, te nowe zawiasy, które już kupiłem i do półki, znaczy tu, to, ten, ten blat powiedzmy zakrywający e, kuchenkę i zlewozmywak. Dobra, biorę się do roboty. Wiecie co, dzisiaj ubiorę sobie rękawiczki, bo nie mogę domyć rąk od tego kleju cholernego, więc dzisiaj rękawiczki. Dobra. I zabieram się do czyszczenia podłogi, już żeby było na gotowo.
Kilka tych kołeczków mi wystaje. Zaraz wezmę, e, myślę, lica i je podcinam, wiecie, bo to później e, ta wykładzina będzie odstawała w tych miejscach, będzie to brzydko wyglądało niestetycznie, więc zaraz je poobcinam. Wiecie co? Lisa wziąłem, a nie wziąłem nożyka do niego, więc zrobię to <laughs> kątówką. No i okej. Wyszlifowane już tak, żeby na pewno nic nie wystawało. Dobra, teraz muszę jakiś worek śmieci pozbierać. I tu będzie gotowe. Tu już niech kolega sobie od tego kleju czyści, bo normalnie w ogóle przejechałbym to szlifierką. Ładnie mm, zeszlifował, <laughs> ale to szlifierka nie pójdzie na tym kleju, więc e, no, <laughs> niech sobie to myje, odtłuszcza i wtedy robi dalej. No dobra, tam podłoga już skończona. Teraz zajmę się wymianą tych e, zawiesików. No to też powinno szybciutko pójść. Mam kupione nowe, więc na pewno szybko pójdzie. Ach, zapomniałem wam pokazać. Tak, ale już jedno jest przykręcone. Troszeczkę tak sprężynuję, bo to nie jest idealnie ten zawias, który powinien być, ale on się e, dopasuje tutaj. I teraz druga strona.
Więc otwiera się, otwiera się, zamyka, jest ok. Więc koniec pracy, sprzątam. I przyczepka następna gotowa do sezonu. No oczywiście właściciel sobie jeszcze zrobi podłogę. Eee, i wyczyści ten pioruński klej. Słuchajcie, ja nawet tu się przyklejam, wiecie? Ach, koszmarne to jest. Ale, ale jest gotowa, jest podłoga. Nie jest miękka, zawiasiki wymienione. Więc rewelacja. Dobra, widzimy się w następnym vlogu. Też będzie techniczny, ale wreszcie, znaczy, ale no, wreszcie zabiorę się za naszego MaxFana. Tak, następny vlog już będzie e, wymiana MaxFana u nas w przyczepie. E, muszę sobie przygotować odpowiednie, że tak powiem, rusztowanie, żeby wejść na ten dach, bo przy mojej wadze boję się, że zląduję na dole, ale to już w następnym vlogu zobaczycie, więc pamiętajcie, subskrybujcie kanał, łapka w górę i widzimy się za tydzień.